Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z grudniowym pudełkiem, nie, styczniowym, sorki, pomyliłam się, styczniowym pudełkiem Shiny Box i to jest Winter in the City. I teraz od razu co Wam chcę powiedzieć, to mi się bardzo nie podoba opakowanie, bo gdyby to jeszcze była chyba jakaś znana osoba, a chyba nie jest, no to ogólnie według mnie zewnętrznie jest to najbrzydsze opakowanie, jakie kiedykolwiek było w Shiny Boxie, no bo no co teraz położycie sobie z taką laską jakieś opakowanie gdzieś, no to opakowanie zawsze można było wykorzystać, a to naprawdę, no nawet jakby jej tu nie było, no to już jest lepiej według mnie. No i tak szału nie ma, ale lepiej. Myślę, że zimową scenerię jeszcze Winter in the City można było zrobić naprawdę przepiękną. No tutaj mi się nie podoba. To od razu Wam powiem, że opakowanie wielki minus i no nie podoba mi się. Teraz to, co było w środku, już jest lepiej. To już Wam od razu mówię. Pudełko może jest ciężkie, nie ma tego dużo, jest 5 produktów, ale są naprawdę bardzo fajne i jestem z nich zadowolona, to powiem, a już od razu mówię. I pierwszy, co tu mamy? Beauty Face, to jest chyba to. Tak, to jest to. Tak, innowacyjne serum do twarzy i to jest produkt pełnowymiarowy, kosztuje 30 zł za 10 ml i ja tutaj mam akurat takie dotleniające serum Active Skin. One mają przepiękne buteleczki. Moja ma taką piękną niebieską buteleczkę, tutaj były inne kolory. To jest serum na bazie wodnej, więc mi pasuje. Na razie go nie będę używała, bo używam no po prostu innych serum, tak jak wiecie, ja uwielbiam takie preparaty na dzień, szukałam. Ostatnio Wam nagrywałam filmik na temat serum i proszę bardzo, w Shiny Boxie jest, także naprawdę trafiło się super i bardzo się cieszę. Później jest Sylveco i to też jest pełnowymiarowy produkt. I to jest oczyszczający peeling do twarzy, kosztuje 20 zł za 25 ml, więc ogólnie już nam się pudełko zwraca po dwóch produktach. I ja ten peeling Sylveco chciałam sobie kupić, bo bardzo dużo dziewczyn zaczynało o nim mówić, a ja kosmetyki Sylveco naprawdę lubię. I no chciałam kupić, ale że wiecie, mam jeszcze peelingi, no to się wstrzymałam i patrzę, jest. I przede wszystkim opakowanie jest bardzo piękne, bo podnosimy tutaj, tu nam się robi taka kieszonka, o. A tu jest w środku narysowany skrzyp i tu jest nazwa łacińska, skrzyp polny i podana nazwa łacińska. No wygląda to przepięknie i tutaj jest takie, wiecie, jeszcze ochrona. No ekstra, jak dla mnie w ogóle opakowanie super. Jak za 20 zł takie opakowanie, no to wiecie. Nieraz droższe firmy robią brzydsze opakowania. I tutaj mamy taki piękny słoiczek z aluminiowym wieczkiem, prosty, z naklejką. I jest to peeling taki dosyć rzadki. Bardziej wygląda jak maseczka, jak to otworzyłam, niż jak peeling. Jeszcze nie używałam. Pachnie olejkiem z drzewa herbacianego, bo taki olejek posiada w swoim składzie. I posiada korund. Pachnie właśnie podobnie jak maseczka z The Body Shopu, taka z olejkiem z drzewa herbacianego. Zobaczymy, na pewno Wam dam znać, jak się będzie sprawdzał. Ale jestem bardzo, bardzo zadowolona, że się znalazł w tym pudełku, więc naprawdę warto było.
Później mam dalej z Sylveco szampon do włosów i tego też byłam bardzo, bardzo ciekawa. I to jest odbudowujący pszeniczno-owsiany szampon. Naprawdę byłam super ciekawa szamponów z Sylveco. I to jest cała pojemność i on kosztuje 28 zł za 300 ml, więc no jak widzicie tutaj naprawdę pudełko się super zwraca. I on jest bez tych wszystkich SLS-ów i tak dalej. Bardzo ładnie pachnie, bo się bałam zapachu. A pachnie tak trochę cytrynką, czymś takim, więc naprawdę bardzo fajnie. Super mi się, myślę, że będzie sprawdzał. Ja bardzo, ostatnio naprawdę moja skóra głowy nie lubi tych wszystkich szamponów z SLS-ami, raczej tak nie za fajnie na nie reaguje. Jedynie ten z Bioxein jest taki, że nic tam mojej głowie nie robi, ale jakieś Nivea, nie wiem, Dove i tak dalej, to raczej moja skóra nie reaguje na to dobrze, więc bardzo się cieszę, że dostałam ten produkt i będę mogła przetestować. Później jest Glazel i to są perełki rozświetlające skórę. I to kosztuje 45 zł za 17 gram. Ja mam 11 gram, no więc więcej niż połowę, więc no okej. Tylko tak, tutaj jest napisane, że są rozświetlające. Ja mam tu napisane, że są brązujące. Już Wam pokazuję te perełki, one brązujące to nijak są. Mam nadzieję, że... O, widzicie. Więc to z bronzerem raczej wspólnego z dużo nie ma. Są rozświetlające. Próbowałam je nałożyć jako rozświetlacz. Ale słuchajcie, one są takie dziwne, bo one są tak jakby matowe, ale mają drobinki, więc to nie daje takiej tafli, tylko no wiecie, takie jakby białe, ciężko mi to powiedzieć, białe miejsce z obsypanymi drobinkami, o coś takiego, więc nie wygląda to fajnie, ale myślę, że zacznę je stosować jako cienie do powiek po prostu, pod łuk brwiowy na przykład, żeby wiecie, rozświetlić czy kącik. Myślę, że w ten sposób będę stosowała te perełki z Glazel. Zobaczymy, jak mi się sprawdzą. Dam Wam jeszcze znać, bo ogólnie te produkty z Glazel nie są jakieś najgorsze. I ostatnie, co tutaj dostaliśmy, to jest Vedara i tutaj był jeszcze minus 30% na cały asortyment Vedara. Nie wiem, czy to jest jakiś kod. Shiny 1248, jakbyście chciały. To jest Exclusive Lip Balm z 24-karatowym złotem. Pachnie przepięknie. I wiecie co, bardzo długo siedziałam i znam ten zapach. Wiecie co, siedzę, mówię, kuźwa, no Justyna, ogarnij się, znasz ten zapach. Siedzę i znam, mówię, no znam, no znam. I bardzo długo czasu mi to, bardzo dużo czasu mi to zajmowało, aż w końcu, wiecie, lampeczka olśniła mnie. Nie wiem, czy wy pamiętacie, ale ja gdy byłam, nie wiem, jakaś podstawówka, koniec podstawówki, gimnazjum, to były bardzo modne takie błyszczyki w kwadratowych buteleczkach zakończone taką kuleczką. I to, no wiecie, to był taki olejek, się tak smarowało usta z tą kuleczką, no po prostu i to pachnie jak jeżynowy ten błyszczyk. Ten fioletowy, no po prostu identycznie. Mega zapach mojego dzieciństwa i już dlatego kocham ten produkt. Nałożyłam go raz, sprawdza się bardzo fajnie, nie zostawia tłustej warstwy.
Ale sprawdza się fajnie. On ma bardzo ładny skład, bo to jest właśnie naturalny produkt, więc super. No to złoto to tam wiecie, no są drobinki, ale one tam za dużo nie dają, tych drobinek nie ma za dużo. Ale po prostu no zapach i to, że po prostu przypomina mi to dzieciństwo, jest naprawdę super. Bardzo, bardzo już się zaprzyjaźniłam po kilku użyciach z tym produktem. No i to wszystko. Tak jak widzicie, no nie było dużo tych produktów, ale wszystko było pełnowymiarowe praktycznie. Więc no tutaj już duży plus i pudełko się zwróciło po dwóch produktach, więc naprawdę super. Ja jestem ogólnie z zawartości pudełka bardzo zadowolona, bo bardzo dużo takich naturalnych, jak tutaj była postawiona raczej na taką naturalną pielęgnację, bo i Sylveco, i ta Wyrada to jest naturalne. No to serum też nie ma jakiegoś składu takiego brzydkiego, więc naprawdę super. Myślę, że warto. Tutaj jeszcze dostałyśmy Sylveco. W ogóle to mi się podoba, że Sylveco robi opis swoich produktów i to wygląda troszeczkę jak taki zielnik, więc naprawdę na pewno na blogu to opiszę. Ja kosmetyki z Sylveco, tak jak mówię, bardzo lubię i zawsze się z nich cieszę. Tutaj była jeszcze dołączona oczywiście próbka balsamu myjącego do włosów z betuliną. Jakieś miałam taką próbkę, ale niestety jedna mi nie starcza na umycie całej skóry głowy, bo to jest takie gęste i się słabo pieni, no bo nie ma SLS-ów, to wiadomo. Więc dajcie mi znać oczywiście, czy Wy chciałybyście zamówić to pudełko, czy Wam się podoba, czy raczej byście sobie odpuściły, a może zamówiłyście i nie jesteście zadowolone. Więc koniecznie dajcie mi znać i dajcie mi znać, czy lubicie Sylveco i jeżeli tak, to co polecacie z tej firmy, bo ja mam wielką chrapkę, aby pójść w pielęgnację tylko Sylveco. Zobaczymy, czy mi się to uda, ale naprawdę bardzo, bardzo mam taką ochotę na te kosmetyki. Pa, pa!